Hej, filmujemy z daleka i z ręki. Jest wieczór. Popielice się obudziły, przyszły jeść. Jak zapalę światło i zbliżę się do klatki, to uciekną. A tak, chociaż może niewyraźnie, ale będziemy mogli sobie popatrzeć. Dzisiaj mamy ogórek na kolację i rzodkiewkę. Popielice lubią warzywa. Zasadniczo surowe, chociaż ktoś mi mówił, że być może nawet zjadłyby coś gotowanego, gdyby nie było przyprawione. Jeszcze ich nie karmiłam gotowanymi. Na razie kawałeczkami owoców surowych i warzyw. To są dwie popieliczki, które właśnie dorwały się do jedzonka. Więc aż im się uszy trzęsą przysłowiowo.